Ty, ale to był... Ej, I think you have satchel on you. Ja
Take care of it so I can
w ogóle gościu, kurde, przebiegł, tak jakby mnie nie zauważył. Wiecie co w tej nocnej, tej... Mówiłem, że ma satchel na nim, ale no nie, widocznie nie słyszał mnie. Klimacik jest fajny, podoba mi się. Za sam klimat już piąteczkę mają ode mnie. <laughs> I was ready to fry ya. <laughs>
Down here. He's coming to the house.
Dead. Burn, motherfucker. Czołem, żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich serdecznie z tej strony, kłania się nisko, jak zawsze kapitan Rutain. Zapraszam na kolejny odcinek serii Flash News Hell Let Loose. Co prawda żadnego debriefingu nie było, ale moi drodzy, pograłem sobie troszeczkę na serwerze PTE, potestowałem razem z Bulbą, pozdrawiam Bulba, troszeczkę nowe mapy, nowe odsłony map, chyba zagrałem we wszystkie nocne i o zmierzchu warianty map. Muszę wam powiedzieć, że mam swoją opinię na ten temat. Odkryliśmy również z Bulbą, to w sumie najpierw Bulba zauważyła, później żeśmy rozmawiali na ten temat, pewną rzecz, która mnie i zaniepokoiła, i zaciekawiła, bo nigdzie na ten temat nic nie mogliśmy znaleźć. No ale zanim przejdziemy do materiału, oczywiście łapeczka w górę, komentarz taktyczny dla zasięgu, moi drodzy, a to jest naprawdę bardzo ważne. Subskrypcja, dzwoneczek notyfikacji, wpadnijcie, odwiedźcie mnie na moich socialach. Moi drodzy, kurczę belek, niektórzy chcieli Instagrama, założyłem Instagram i nikt tam nie wpada. Nie rozumiem, o co chodzi. Dobra, lecimy z powiedzmy sobie intro, wstaweczką i przechodzimy do materiału.
A więc w sobotę na serwerze PTE, czyli serwerze testowym, miałem szansę potestować troszeczkę nowe warianty map. Map Carentan, Sainte Marie Eglise, Utah Beach, Hill 400, Driel, Kharkov, Stalingrad, Omaha Beach o zmierzchu i El Alamein również o zmierzchu, a te poprzednie oczywiście nocne. Muszę wam powiedzieć, że mam swoich faworytów. Jest jedna mapa, z którą, no powiedzmy sobie tak, mam mieszane uczucia. Co do niej było również testowane Dive to Prone, czyli takie delfinki, miało być naprawione i rzeczywiście jest to, opóźnienie jest większe, więc nie będziemy tutaj powiedzmy sobie delfinkować, skakać i biegać i się kłaść, więc to jest wszystko fajne. Vaulting, muszę powiedzieć, również całkiem, całkiem. Moi drodzy, co mnie troszeczkę zmartwiło, to to grałem w sobotę, no dość długo, chyba ze 4 czy 4,5 godziny i to w takich godzinach popołudniowych i było bardzo mało osób testujących, gdzie zazwyczaj serwery PTE, czyli te testowe, były pełne, pełne testujących. Nie wiem, może zmieniło się to w niedzielę? Może, nie mam pojęcia, ale wyglądało to gorzej niż źle i tak na dobrą sprawę nie udało mi się zagrać na żadnym pełnym serwerze. Próbowałem w Ameryce, próbowałem w Europie i niestety było to troszeczkę martwiące, no bo jak przetestować dobrze aktualizację, jeżeli serwery nie są pełne? Wtedy to nie jest taki dobry, dobry test, z tego względu, że po prostu nie jesteśmy w stanie, twórcy nie są w stanie sprawdzić tego, jak to naprawdę działa pod pełnym obciążeniem serwera. Dobra, ale to już po prostu taki dodatek ode mnie, moi drodzy. Lecimy sobie dalej. Carentan, moi drodzy, wygląda przepięknie, przepięknie. Cudna mapa, ona ogólnie rzecz biorąc według mnie jest jedną z najlepszych map w grze Hell Let Loose i w wariancie nocnym będzie to miodzio. Sainte Marie Eglise również bardzo fajnie się zapowiada. Muszę powiedzieć, że wszystkie te mapy mają bardzo, bardzo fajny klimat. Wszystkie oprócz mapy Hill 400, którą uważam za zbyt ciemną. Będziemy mieli problem tam znaleźć kogokolwiek i podejrzewam, że szybko ludzie ją wyłączą na swoich serwerach. Z tego względu, że naprawdę jest ciemno. Jest okrutnie ciemno. Ja to testowałem, rozjaśniałem ekran, bo streamowałem. No i muszę powiedzieć, że jest jak jest, ale tego się obawiałem. Nawet taka mapa jak Driel zyskała co nieco, chociaż muszę powiedzieć, że i wersja ta dzienna też jest bardzo przyzwoita, jeżeli chodzi o Imersję i visual. Ogrywalność, no to już tutaj wymagałoby przebudowy całkowitej mapy, bo tak jak ja mówię, Drill dla mnie jest to Remagen 2.0. Największym zaskoczeniem dla mnie była mapa Stalingrad, moi drodzy, z tego względu, że Stalingrad nie należy do moich ulubionych map. Jest taki jakiś taki niewyraźny, aczkolwiek w wersji nocnej muszę powiedzieć, że nabrał rumieńców i bardzo przyjemnie mi się grało na tej mapie. Tak jak mówię, wizuale mają spore znaczenie. No tak jak jeszcze w trakcie streama mówiłem, kto był, to słyszał. Fajnie, gdyby tam przypruszyli gdzieś śnieżek tu i ówdzie i wtedy byśmy mieli naprawdę Stalingrad taki, no, miodek, miodek. Omaha Beach i El Alamein o zmierzchu. Bardzo, bardzo fajnie, bardzo przyzwoicie, aczkolwiek na El Alamein muszę powiedzieć, że dalej widać, jak coś się porusza, pojazd z dalekiej, z wielkiej odległości widać, no ale tak ma być. Mundurów jeszcze nie ma, moi drodzy, to jeszcze nie w przyszłym patchu, jeszcze nie w przyszłym update'cie, to za jakiś czas te nowe mundury wejdą na tych mapach właśnie Driel i El Alamein i te zmiany dla wojsk brytyjskich. No im szybciej, tym lepiej, dlatego że, no nie oszukujmy się, nacja brytyjska jest po prostu słaba i zepsuta w tej grze. No i odnośnie map, moi drodzy, to chyba by było wszystko. Bardzo fajnie, bardzo przyzwoite, aczkolwiek mówię, martwiła mnie frekwencja, znaczy się jej brak. Co jeszcze zwróciło naszą uwagę w trakcie rozgrywki, to znaczek Steam przy ikonce gracza.
Ej, patrz, są znaczniki Steam.
Beach? Tak, są znaczniki Steam. Ale co to oznacza?
Będzie, że może będzie ten crossplay.
Myślisz?
No bo kuźwa.
Tak to właśnie wygląda, nie? Tak to właśnie wygląda.
No bo pod.
Moi drodzy, gdy wchodzicie i patrzycie, kto gra, bądź powiedzmy sobie macie ten ekran końcowy, pojawiała się ikonka Steam obok waszego tagu gracza, co mnie bardzo dziwi, ale też i powoduje taką ciekawość. Dlaczego jest to zrobione? Po co? Przecież my wszyscy gramy na Steam. Nie? Tak na dobrą sprawę nikt w inny sposób nie jest w stanie grać, tylko na Steam, więc po co dawać tą ikonkę Steam? I tak żeśmy wydedukowali, oczywiście zaznaczam, tu disclaimer, są to tylko i wyłącznie nasze domysły, czyli moje i Bulby domysły odnośnie możliwości wejścia crossplaya. A co za czym idzie?
Co za czym idzie? Albo przedstawienia serwerów własnych do wykupienia na konsolach, albo rezygnacji z serwerów płatnych na PC. Tu są dwie opcje. No i oczywiście crossplay, co z czym się wiąże, nie każdy go lubi. Czy będzie opcja wyłączenia tego crossplaya, czy nie, ale taka ikonka ewidentnie, ewidentnie pokazuje o tym, że tutaj gracz jest ze Steam, czyli z PC. Widzieliśmy to w innych grach, także moje domysły, mam nadzieję, myślę, że nasze domysły mają jakąś taką podstawę do tego, by być, powiedzmy sobie, w miarę realistyczne, dlatego że w innych grach właśnie w ten sposób jest to oznaczane. Mamy PlayStation, mamy Xbox, mamy Steam.
East, lads. East.
Więc tutaj też się zastanawiam i nigdzie nie mogłem znaleźć informacji na ten temat, ale patrząc na to, co dzieje się też w Team 17, to odsyłam do swojego poprzedniego odcinka Flash News Hell Let Loose, no to myślę, że gdzieś coś tutaj jest pies pogrzebany, prawda? No i znowu YouTube utnie mi zasięgi znaczy się. Także powiedzcie mi, co wy myślicie, jakby wam się ewentualnie podobał ten crossplay. Ja tu nie chcę żadnej, powiedzmy brzydko sobie, G burzy rozpętać, ale powiedzcie mi, czy nie mam racji, zastanawiając się nad tym, po co te ikonki Steam, a może ktoś z was ma inne wytłumaczenie dla tego, co żeśmy zobaczyli. No nic, moi drodzy, podsumowując, całkiem, całkiem to wygląda. Odsyłam naprawdę do tego materiału o Team 17 i o tym, co dzieje się w tej chwili w firmie, bo jeżeli, żebyście po prostu nie byli zaskoczeni tym, że coś wejdzie, coś nie wejdzie, że coś będzie wolno, muszę ja te informacje specjalnie właśnie dla was robię, żebyście byli na bieżąco z tym, co dzieje się w Hell Let Loose, moi drodzy. A tam było parę niepokojących informacji. No i co? No i bardzo dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że wszyscy wytrzymali do końca. Ja wam życzę miłego tygodnia. No i co? Łapeczka, komentarz, mam nadzieję, taktyczny został. Subskrypcja, dzwonek notyfikacji i lecimy. No pomóżcie mi trochę w tym walce z tym algorytmem, bo jest dla mnie bezlitosny po prostu. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym kanał, zarówno na YouTube, Twitch i nasz serwer Discord, na który również bardzo serdecznie zapraszam. Strefa Działań Wojennych, linki wszelkiego rodzaju znajdziecie w opisie. Dobra, trzymajcie się, czołem, cześć.
They might have OP or garrison just like 100 meters from our middle point.
Jednego zdjąłem.
They were pushing from.